Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Któż jak Bóg? Aniołowie w życiu i w pismach świętej siostry Faustyny. Dzisiaj chcę sięgnąć do pięknej sceny, która mnie zaintrygowała, o tym, jak aniołowie pomagają w takich doczesnych sprawach. Siostra Faustyna pełniła różne funkcje. Była ogrodniczką, kucharką, pracowała w piekarni, ale także była na furcie. Czasami tam trafiała na kilka dni, czasem miała częstszy, dłuższy obowiązek. Zależało to też od jej stanu zdrowia. I oto kiedy była na furcie, omadlała tych, którzy przychodzili. Zawsze wspominano ją jako osobę, która miała taką przyjazną aparycję, życzliwa, czuć było od niej miłość Bożą. Raz nawet jest opisana scena, kiedy przyszedł do niej Pan Jezus pod postacią człowieka, który żebrał. Jak pojedziecie do Krakowa, to w Sanktuarium Miłosierdzia Bożego, a dokładnie przy tej replice celi, znajduje się taka płaskorzeźba, która to przypomina. Ale pewnego dnia, kiedy siostra Faustyna pełniła swoje obowiązki, przyszedł, przyszła taka wiadomość, że w mieście są rozruchy, jakiś niepokój, coś złego zagrażało nie tylko siostrom, ale mieszkańcom miasta. Była zaniepokojona. Miłość troszczy się także o to, co przyziemne, o to, by człowiek miał czego się napić, by miał coś do zjedzenia, by miał gdzie usiąść, odpocząć, by czuł się bezpiecznie. Siostra Faustyna wiedziała, że jako furtianka ona jest tą, która naciska przycisk. Dzisiaj można powiedzieć, wtedy otwierała kluczem, bo może przycisków nie było, tą bramę. I też no, drzwi są takim miejscem, przez które albo do naszego domu wchodzi coś dobrego, albo złego. Dlatego się bardzo martwiła, jako osoba odpowiedzialna, która miała poczucie tego obowiązku, poprosiła Pana Jezusa o pomoc. Prosiła, żeby nic się nie stało siostrom w klasztorze. Tak mniej więcej wyglądała ta prośba, bo było niebezpiecznie. I kiedy wypowiedziała tą prośbę, Pan Jezus jej odpowiedział: kiedy tylko skierowałaś do mnie to życzenie, ja natychmiast postawiłem anioła, aby strzegł wasz klasztor i siostry od wszelkiego niebezpieczeństwa. I Faustyna wtedy po tych słowach Pana Jezusa zobaczyła anioła. Napisano, że był to cherub.
Pewnie tak widziała. Wiedziała, że to anioł z chóru cherubinów, a więc także tego chóru, który był przy Arce Przymierza. I co robił cherub? Stał i strzegł sióstr w klasztorze. Czyli zasadniczo nic nie robił, ale był na straży, aktywnej straży. I pewnie miał taki wygląd, że siostra Faustyna poczuła się bezpiecznie i wiedziała, że, że teraz klasztor jest w dobrych rękach, jest pod dobrą opieką, ochroną. Czego nas uczy ten fragment? Że warto powierzać aniołom nasz dobytek, to co posiadamy. Bo Pan Jezus wiele razy mówił o złodziejach, o tym, że synowie ciemności są sprytniejsi niż synowie światłości, że możemy w jakiś sposób być oszukani i dlatego w tej naszej ułomności nie należy być samymi. Teraz mamy takie informacje, obiekt chroniony albo kontrola dwadzieścia cztery godziny na dobę, wszędzie kamery. Może to pomagać, bo bardziej chodzi o profilaktykę niż o rehabilitację. Lepiej nie być okradzionym, niż być okradzionym i potem przez ubezpieczenie ściągać to wszystko i odbudowywać na nowo. Dlatego siostra Faustyna ukazuje nam, że te sprawy doczesne, naturalne, takie przyziemne, także są pod Bożą kontrolą. I to nie wstyd modlić się o to. Tak jak mówimy, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I ta prośba jest bardzo wysoko w Ojcze Nasz. Mówimy, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Numer cztery, bardzo ważne. Czyli miłosierdzie też chodzi po ziemi, nie buja w obłokach. Zaczyna się też od takiej zwykłej, zwykłej ludzkiej, poprawnej relacji, a w tym pomagają nam aniołowie. Bo Pan Jezus sam nie stanął przy tych drzwiach, ale posłał cheruba, który w jego imieniu strzegł klasztoru i sióstr. A zatem powierzajmy świętym aniołom wszystko, co mamy. Naszą pracę, nasz dobytek, naszą jazdę z samochodem, opiekę nad dziećmi, troskę nad chorym. Rano, wieczór, we dnie, w nocy są nam ku pomocy i mówimy: strzeż duszy i ciała mojego, tego, co jest takie bardzo cielesne, przyziemne, a nade wszystko zaprowadź do żywota wiecznego. Święty Aniele, cherubie, który z woli Bożej stanąłeś przy klasztorze, w którym furtianką była święta Faustyna. Czuwaj nad tym wszystkim, co z woli Bożej posiadamy. Niech będzie chronione od wszelkiego zła. Niech Bogu przynosi chwałę, a nam pożytek. Amen. Któż jak Bóg? Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zapraszam na odcinek piąty i następne.